Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył. Oktawa uroczystości Narodzenia Pańskiego jest wypełniona świętami, wspomnieniami świętych. Wczoraj wspominaliśmy Szczepana, dziś wspominamy Jana, jutro świętych młodzianków. Każdy z tych świętych przychodzi coś nam powiedzieć o narodzinach Jezusa, o tej tajemnicy, którą przeżywamy. I dziś w trzeci dzień oktawy staje przed nami święty Jan, apostoł, ewangelista, ze swoim świadectwem. Ze swoim świadectwem o tym, że miłość Jezusa jest czymś najbardziej realnym i najbardziej konkretnym, czego możesz doświadczyć w życiu. Że nie jest ideą, nie jest jakąś mglistą obietnicą, nie jest jakimś wspomnieniem, nie jest jakąś przepiękną baśnią. O tym świadczy Jan, który słyszał, czuł bicie Jezusowego serca, kiedy się opierał o jego pierś podczas ostatniej wieczerzy. O tym świadczy Jan, który stał pod krzyżem i widział rozdarte w agonii ciało swojego mistrza i krew spływającą po pniu. O tym świadczy Jan, który dotykał chłodnej, kamiennej płyty pustego grobu, a potem znów żywych rąk Pana. Ukazuje nam Jan w ten sposób jakiś ważny wymiar prawdy o wcieleniu, o Bogu, który przychodzi na świat.
Jego miłość jest konkretna, realna, ma jakiś zapach, ma jakiś kolor, jest jakaś w dotyku, ma swój smak. Wcielenie to ostateczna próba Boga powiedzenia nam o swojej miłości w takim języku, który jesteśmy w stanie zrozumieć. Bo przecież komunikujemy się nie tylko językiem słów i pojęć, ale komunikujemy się językiem naszych gestów, naszego ciała, różnych znaków. W Jezusie narodzonym, w Jezusie złożonym w żłobie, w Jezusie niemowlęcym Bóg znalazł sposób, aby przemówić do mnie i do Ciebie. I można tej miłości dotknąć. I możesz jej dzisiaj dotknąć, poczuć ją, posmakować. Bo Bóg dzisiaj także szukał i szuka sposobów, aby Ci o swojej miłości opowiedzieć. Pewnie jest tak, że każdy język, także ten język, którego Bóg szukał i który znalazł, i którego wciąż szuka i który wciąż znajduje, aby mi komunikować swoją miłość, każdy język jest jednocześnie rzeczywistością otwierającą i zamykającą. Jest kodem w tym znaczeniu, że pozwala coś odczytać i coś sobą zasłania. Każdy język wymaga nauczenia się go, ćwiczenia go. To takie nasze doświadczenie, jeśli uczyliśmy się języków obcych, że tak szybko jak przestajemy tego języka obcego, któregośmy się uczyli używać, tak szybko go zaczynamy zapominać. Język wymaga więc ćwiczenia, szlifowania, pewnej biegłości w posługiwaniu się nim. Może być tak, że potrzebujemy takich ćwiczeń, aby odczytać i ten język, którym Bóg mówi do nas dzisiaj o swojej miłości. A pewnie jest i tak, że potrzebujemy wciąż od nowa uczyć się tych języków miłości, którymi nawzajem do siebie mówimy. W małżeństwach, rodzinach, przyjaźniach, różnych innych naszych codziennych relacjach. Bo ponieważ każdy z nas jest niepowtarzalnym dziełem Boga, to każdy z nas ma swój własny też język, którym komunikuje miłość, w którym ją rozumie. Jakiś zespół słów, gestów, zachowań, postaw, które dla nas są o miłości.
Tymczasem człowiek obok nas może mieć ten język trochę inny. Może czasem warto porozmawiać. Może czasem warto poprosić o lekcję języka miłości tego człowieka obok mnie. Może czasem warto jemu przygotować słowniczek swojego języka miłości. Kiedy bez słowa podaję ci herbatę, jak wracasz do domu, to to jest o tym, że wiem, że jesteś zmarznięty, zmarznięta i chcę, żebyś się ogrzał i to jest o mojej miłości. Kiedy narzekam, że znowu nie wziąłeś czapki, to jest o tym, że się o ciebie troszczę, bo cię kocham. To, że robię tak czy inaczej, nieraz jest tak, że żyjemy obok siebie na co dzień i komunikujemy sobie swoją miłość nawzajem, tylko każde trochę innym językiem. I wydaje nam się, że te nasze komunikaty trafiają w próżnię. Bóg, który przychodzi szukając języka, którym nam opowie raz jeszcze swoją miłość. Tak bardzo konkretnie, realnie dzisiaj przychodzi nas pewnie przekonać i o tym, że warto raz jeszcze spróbować się nauczyć języka miłości tego człowieka obok. Możemy dzisiejszą Ewangelię potraktować jako taki tekst do pierwszego ćwiczenia. Zobaczcie w tej Ewangelii, którą doskonale znamy, na ile sposobów jest wyrażona miłość. Maria Magdalena, która od świtu, przed świtem czuwa przy grobie, czeka. To jest o jej miłości. Ale to, że przychodzi im powiedzieć, że ten grób jest pusty, że chce się z nimi podzielić tym, czego sama nie rozumie, to też jest o jakiejś miłości. To, że oni biegną do tego grobu, że im tam tak spieszno, to też jest o ich miłości. To, że jeden na drugiego czeka z wejściem do wnętrza, to też jest o miłości. I najpewniej to coś, co zobaczyli w środku, choć możemy się zastanawiać i sprzeczać, co tak przemówiło do Jana we wnętrzu grobu, też było jakimś znakiem pozostawionym przez Jezusa mówiącym o Jego miłości. Znakiem, który Jan bezbłędnie rozpoznał. I dlatego w pustym grobie, mając przed sobą tylko kamienną płytę i płótna i chustę, ujrzał i uwierzył.
Bo czasem trzeba tak niewiele. Rozumieć tylko kilka słów w tym języku, którym drugi daje świadectwo o swojej miłości, aby zrozumieć wszystko. Amen.